Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Po 7 miesiącach, za co Was bardzo, bardzo przepraszam, bo w tym czasie generalnie nagrywałam dla Was vlogi z moich podróży, z Zamościa, z gór, z Chorwacji, z Podlasia oraz nagrałam na temat strajku film. I nie wstawiłam tego. Miałam to montować we wrześniu, taki był plan, że w wakacje daję sobie spokój, wrzucę Wam wszystko we wrześniu, no i nie wyszło. <laughs> Za co Was bardzo przepraszam. W październiku byłam za bardzo zajęta studiami i całkowicie w ogóle żyłam w innym świecie, ale teraz wszystko ogarniam, wracam do nagrywania, ponieważ za tym bardzo, bardzo tęsknię. I mam nadzieję, że jeszcze tutaj jesteście, chociaż zauważyłam, że jak mnie tutaj nie było, to trochę Was przybyło, więc witam też nowe osoby. Bardzo serdecznie cieszę się, że tutaj jesteście. Mam nadzieję, że o mnie nie zapomnieliście i jesteście tutaj nadal na tym kanale. I jeszcze wrzucę te filmy, które nagrywałam w wakacje. Postaram się. Powoli je montuję, więc w tym i w następnym tygodniu powinny się pojawić. Więc przez najbliższe 2 tygodnie na tym kanale będzie dużo. Później planuję jeszcze kilka filmów. No i oczywiście w grudniu będą vlogmasy, czyli moje ulubione filmy. No bo kocham święta, więc trzeba nagrywać vlogmasy. Już się przygotowuję do tego. Powoli przychodzą już rzeczy do tych vlogów, więc jest dobrze. No, a jeżeli chcielibyście jakieś konkretne filmiki na tym kanale, oprócz tego, co ja nagrywam, to piszcie w komentarzach, piszcie na TikToku i piszcie na Instagramie. Wszystko oczywiście będzie w opisie. <laughs> No i bardzo Was jeszcze raz przepraszam za to, że mnie nie było tutaj aż 7 miesięcy. To jest w ogóle, mam wrażenie, że niedawno nagrywałam, a tu proszę, jednak nie. <laughs> Jednak minęło trochę czasu. Więc za to Was bardzo przepraszam i mam nadzieję, że filmiki Wam się spodobają i że jeszcze tutaj jesteście i życzę Wam miłego dnia. Pa, pa!